Dzień dobry, witamy na targach ENEX 2022. Stoisko Grodno S.A. Mamy zaszczyt gościć Macieja Pilińskiego.
Witam bardzo serdecznie.
Maciej, chcielibyśmy dzisiaj obalić kilka mitów na temat fotowoltaiki i pokazać kilka faktów związanych z fotowoltaiką. Pierwszym tematem, o którym chciałbym porozmawiać, to nowa ustawa o odnawialnych źródłach energii, nowelizacja ustawy o odnawialnych źródłach energii. Co sądzisz o zmianach? Czy będą one korzystne dla przyszłych prosumentów?
Po pierwsze dziękuję bardzo za zaproszenie. Myślę, że to będzie też dla Państwa ciekawy temat, żebyśmy porozmawiali o mitach, które są wokół fotowoltaiki. Trudno powiedzieć, czy mitem, ale taką właściwie dużą niewiadomą jest nasza nowa ustawa, czy nowelizacja ustawy o odnawialnych źródłach energii, która wchodzi w życie 1 kwietnia 2022 roku, czyli niebawem. I nikt tak naprawdę nie wie, czy to się będzie opłacało, jak to się będzie opłacało, jak to liczyć, bo cena sprzedaży jest ceną, która zmienia się na giełdzie, czyli jest takim elementem mocno zmiennym i nieprzewidywalnym. Ja uważam, że chyba nie będzie aż tak źle, jak wieszczą niektórzy, czyli jest szansa, że instalacje fotowoltaiczne nadal będą się opłacać, może nie aż tak bardzo jak te, które mamy w tej chwili w tym systemie net meteringu. Natomiast dużo zależy od nas. Jeżeli będziemy stawiać na autokonsumpcję, czyli będziemy zużywać energię na swoje własne potrzeby, będziemy ją magazynować na różne sposoby, to też sobie pewnie o tym porozmawiamy. Czemu nie? Może ta ustawa nie będzie aż taka zła, jak niektórzy o tym mówią.
Ja myślę, że kluczem do właściwego rozliczenia będzie w tym przypadku, rozliczenia nadwyżek, będzie w tym przypadku relacja ceny detalicznej do ceny hurtowej. Dzisiaj ta relacja jest bardzo dobra pod kątem przyszłego prosumenta. Natomiast w moim przekonaniu z biegiem lat to się zmieni. Jakim twoim zdaniem, na jakim poziomie ta proporcja powinna ostatecznie być, wylądować?
Znaczy ten system, który mamy w tej chwili, czyli net metering, ma bardzo dobrą relację ceny zakupu do ceny sprzedaży, dlatego że wynosi ona 1 do 0,8. W nowym systemie tak naprawdę trudno jest powiedzieć, jaka będzie ta relacja na chwilę obecną, dlatego że ustawodawca zrobił tak, że kupujemy energię drogo, a sprzedajemy ją tanio. Kupujemy ją po cenach detalicznych, sprzedajemy ją po cenach hurtowych. Zawsze, jakbyśmy się nie obrócili, będziemy stratni, więc to jest
Przy czym dzisiaj ta cena hurtowa jest wysoka względem ceny detalicznej.
Dzisiaj ta cena hurtowa jest bardzo wysoka względem ceny detalicznej. Ja myślę, że no właśnie, one się pewnie będą gdzieś tam gonić, czyli będą raz ta różnica będzie większa, raz będzie mniejsza. To, co się dzieje w tej chwili na rynku energii, to, co się dzieje na rynku opłat za emisję CO2, czyli dużych kwot, bo rozmawiamy o kwocie 21 miliardów złotych za rok 2021.
Które nie płacimy do Unii Europejskiej. To są pieniądze, które są tutaj u nas w kraju zostają i powinny być przeznaczone na rozwój fotowoltaiki, rozwój odnawialnych źródeł energii, magazynowania energii. Natomiast są przeznaczane niestety na programy potrzebne, ale no to nie są te pieniądze, to nie jest to źródełko, nie? Więc jak te ceny będą się kształtować, ceny energii hurtowej do detalicznej, myślę, że będzie ten...
Że ta rozbieżność będzie za kilka lat wyższa niż jest teraz, że pierwsi prosumenci na nowych warunkach będą rozliczeni nawet lepiej niż ci ostatni na starych.
Pojawiają się takie głosy, że nawet są osoby, które świadomie czekają na 1 kwietnia, żeby zainstalować i zgłosić wtedy swoją instalację, bo uważają, że przy obecnych cenach hurtowych i detalicznych będą w stanie na tej instalacji wyjść bardzo korzystnie, nawet korzystniej niż w obecnym systemie net metering. Możliwe, że na początku kwietnia tak będzie, ale tutaj mogę się z Tobą zgodzić, że w perspektywie...
Że w perspektywie kilku lat może się to zmienić.
Znaczy jest to nieprzewidywalne tak naprawdę. Jest to mechanizm giełdowy, którego nie jesteśmy w stanie w tej chwili wywróżyć, tak? Więc
Czyli obliczenie czasu zwrotu dla prosumenckiej fotowoltaiki na chwilę obecną jest trudne.
jest niemożliwe tak naprawdę. Zobaczymy, co nam czas przyniesie. Myślę, że powinniśmy sobie tę naszą dyskusję poprowadzić za kilka miesięcy ponownie. Zobaczymy, w jakim będziemy miejscu.
Dziękuję serdecznie.